Nauczyciel przyszłości to taki, który przychodzi do pracy z uśmiechem, ma otwartą głowę, nie boi się nowych wyzwań, nie boi się współpracy, korzysta z technologii w sposób właściwie taki przezroczysty. Tak? Technologia ma mu pomagać, nie staje się dla niego celem samym w sobie. I tak samo współpracuje z uczniami, z dzieciakami, z wykorzystaniem technologii, jak i ze swoimi kolegami, koleżankami z pracy. Myślę, że nauczyciel przyszłości to taki, który po prostu lubi swoją pracę i przychodzi i bawi się naprawdę razem z uczniami. I to jest dla mnie ważne, żeby współpracować. Technologię w szkole wykorzystuję do komunikowania się z uczniami, bo to jest właściwie fantastyczny sposób, błyskawiczny. Nauczyciel musi być tam, gdzie są uczniowie. Oni są w cyfrowym świecie, więc my musimy podążać za nimi, obok z nimi i właściwie także ich prowadzić w tym cyfrowym świecie.